Hejcie, jak obiecałam, to już obiecałam i pokażę swój prezent wielkanocny od chrzestnych. Mam nadzieję, że wam nie będzie to przeszkadzać, że będzie widać moją spódnicę, po prostu jest za długa. Za długa jest. No dobrze, to przez przedłużenie już będę pokazywać. No to moim pierwszym. Oczywiście ja dostaję też bluzki. Pet shopów nie dostaję. Nie, nie prosiłam o pet shopy. Dostaję ogólnie ubrania. O, spodnie dostałam. Popatrzcie! Spodnie dostałam. Patrzcie, jakie piękne. A ja już takie mam podobne. A może takie same? Ja mam chyba takie same spodnie. To są te drugie takie same spodnie. No dobra. Um, dostałam kaczuszkę. Kwa, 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 kaczuszka. Um, dostałam takie czekoladki. Jak zawsze. Rajstopy dostałam. W końcu w mojej branży to się przyda, bo ja zawsze wszystko rwę. To to ma być. A to blu... bluzka. Patrzcie, jaka ładna bluzka. O, to moja wymarzona. Patrzcie, z tym napisem moim pięknym. Wiem, co to jest jeszcze. Aha. Tysiącletnie noszenie stópek. Co to jest jeszcze? O, dostałam jeszcze takiego króliczka. No, akurat moje marzenie się spełniło, bo dostałam żelki Haribo. Haribo. Nie, nie. Ehm, no to... To je, to je, to ja się z wami żegnam. Mi mój prezent się bardzo podoba. Tam zawsze dostaję jakieś ubrania lub i słodycze i różne takie, takie tam rzeczy. No to pa, jeśli filmik się podobał, zostawcie subka, łapkę w górę oraz komentarz. I postaram się jak najszybciej na niego odpisać. Dobra, to pa pa.